Moi drodzy, dobry wieczór. Jako szef sztabu pozwólcie, że zabiorę głos jako pierwszy, mając za sobą w tle przekaz telewizyjny. Łukaszu, to było w scenariuszu. Jakbyś mógł włączyć nam z powrotem to, co oglądaliśmy, żeby wszyscy widzieli, bo już 3 minuty nas dzielą od sondażowych wyników wyborów. Za chwilę te wyniki poznamy, potem głos zabierze przewodniczący Warmińsko-Mazurskiej Platformy Obywatelskiej minister Jacek Protas, a potem myślę marszałek Marcin Kuchciński, Robert Szewczyk i jeśli ktoś z Was będzie miał ochotę, to ten mikrofon będzie dla Was.
Jest naładowany.
Czekamy jeszcze 3 minuty, słuchajcie.
Maciek, ale czy ty coś wiesz?
Wiem, że to była kampania pełna ciężkiej, wytężonej pracy naszych kandydatów. Pracowali w pocie czoła, by zrobić jak najlepszy wynik. No i mamy nadzieję, że ten wynik będzie miał odzwierciedlenie za chwilę za nami, za naszymi plecami.
To też Konfederacji, ale przede wszystkim wszyscy czekają, żeby
Poznamy wyniki ogólnopolskie, ale też mam nadzieję poznamy wyniki regionalne.
z
I zostały nam jeszcze 2 minuty, aby te wyniki poznać, więc słuchajcie, ja stanę z wami z przyjemnością na to popatrzę, a potem będziemy komentować, czy plan wykonany, czy nie.
Pojawili się już politycy i działacze zarówno Polski 2050, jak i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Atmosfera tutaj przepełniona jest optymizmem i nadzieją, bo politycy tej formacji mają nadzieję powtórzyć sukces z wyborów parlamentarnych.
Jeżeli chodzi o Ipsos, to Ipsos badał 10 największych miast w Polsce. Olsztyna w tym gronie nie ma, więc nie będziemy mieli sondażowych wyników prezydenta Olsztyna, więc na to musimy poczekać, aż spłyną dane z obwodowych komisji wyborczych.
Platformy Obywatelskiej trudno o cierpliwość. Wszyscy czekają tutaj na pierwsze sondażowe Wyniki wyborów nie przez przypadek, bo nadzieje są ogromne.
Pozostało dokładnie 10 sekund. Wyborcza 6% Prawo i Sprawiedliwość 33,4%. Na drugim miejscu 13,5% Konfederacja i Linia Współpracy na kolejnej pozycji 7,5%. Lewica z wynikiem 6,8%. Pozostałe mniejsze komitety wyborcze. Tutaj wynik 3,9%. Stowarzyszenie Bezpartyjni
Panie Przewodniczący, chyba możemy ogłosić wyniki Ipsos na Warmii i Mazury.
z wynikiem 7,7%. Sprawdźmy teraz, jak wyglądają sejmiki wojewódzkie i władze tych sejmików.
Ja mam ogłosić? No to. To pytanie Polakom.
Zobaczmy mapę, na której
Więc moi drodzy, nie. Szanowni Państwo, my już wiemy, moi drodzy, że w województwie warmińsko-mazurskim, no tak, to jest, świetna robota Olka Michalskiego. Przepięknie. Rafał pierwszy. Ola, brawo Ola, 62. Brawo, guys. Łukasz jest 66.
Łukasz Gibała na drugim miejscu, a tutaj będzie druga dla
Dobrze, zobaczymy zaraz. Miasta.
Aleksandra Dulkiewicz
Brawo, guys. Oluś jak się cieszy, zobaczcie na oko. Aż się wzruszył Olek. Ale brawo, należało mu się. Świetna robota.
Marcin Grupa 66,5% poparcia.
Świetna robota.
Na drugim miejscu Leszek Rupiewicz 9,7%.
Tak, zobaczymy Grzesiu.
Udajemy się teraz do Wrocławia. We Wrocławiu, drodzy Państwo, 38 więcej głosów.
Wrocław.
I teraz przełomowa wiadomość, przenosimy się do Szkoły Wojewódzkiego Teatru Opery Dolnośląska.
Wtedy nie byłem taki do końca pewien, czy na pewno się udało, może to sondażami, tylko polami, ale i się udało w końcu. Jesteśmy po 4 miesiącach, bardzo trudnych. I słuchajcie, mamy dzisiaj wiadomość, tę najważniejszą dla mnie wiadomość dnia. Rafał Trzaskowski potwierdził, że jest liderem demokratycznej Polski, tej samorządowej, uzyskał kapitałowy wynik.
Nie ukrywam, że jestem wyjątkowo szczęśliwy, kiedy mogę też jako gdańszczanin, mieszkaniec Sopotu, ale gdańszczanin z urodzenia, też popatrzeć tam na północ i zobaczyć podobny wynik Oli Dulkiewicz, też 60%. No genialnie. Wiecie, dlaczego wygraliśmy wybory 15 października? I wiecie, dlaczego dzisiaj ta nadzieja jest jeszcze większa, że Polska będzie się zmieniała dokładnie w tę stronę, o jakiej marzyliśmy. Polskę szczęśliwą, ludzi odpowiedzialnych, ludzi, których każdy szanuje. Bo wiedzieliśmy, że będzie trudno. Nie wszyscy dawali nam takie stuprocentowe gwarancje, że po 15 października ta koalicja, która odegnała złe demony, że utrzymamy to poparcie, a nawet je zwiększymy w wyborach samorządowych. Dzisiaj mogę uroczyście to ogłosić w imieniu Polski Demokratycznej, Polski Wolnej, Polaków i Polek, którzy wierzą w swoje siły, że 15 października powtórzył się także w kwietniu. Jestem naprawdę dzisiaj bardzo dumny z nas wszystkich, ze wszystkich Polek i Polaków. 15 października powtórzył się w kwietniu. Być może niektórzy myśleli, że będzie łatwiej. To, że udało nam się odbić kolejne województwa, to, że w miastach PiS, nasz główny oponent, poniósł spektakularną klęskę, to nie zmienia faktu, że dzisiaj widzimy, że ta droga nie będzie łatwa także w przyszłości. Nic nie będzie łatwe. W świecie, w Europie i w Polsce. I dlatego z taką satysfakcją mogę dzisiaj powiedzieć, że na tej trudnej drodze mamy wielu liderów, wiele liderów. Ja dzisiaj nie chcę wam zabierać czasu, każdy ma swoją robotę. Dzisiaj jest czas bohaterów samorządowych. Dzisiaj jest czas Rafała, jego koleżanek i kolegów z polskiego samorządu. Jeszcze raz gratuluję, Rafał, oddaję ci głos.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo,
Drodzy Państwo, oczywiście wielka radość, ale również wzruszenie, dlatego że dla chłopaka, który się urodził w Warszawie i tutaj wychował, to zaufanie warszawianek i warszawiaków jest czymś, co najbardziej buduje, co wpływa na humor, co wpływa w ogóle na całe życie, więc oczywiście największe podziękowania właśnie dla wszystkich warszawianek i warszawiaków za to olbrzymie zaufanie. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że Was nie zawiodę. Chciałem z tego miejsca podziękować oczywiście Donaldowi Tuskowi za wsparcie. Rzeczywiście to jest tak, że właściwie nam się wydaje, że nie skończyła się jedna kampania wyborcza, a już zaczęła się kolejna kampania wyborcza. A to jest dokładnie tak, jak mówiliśmy. Mówiliśmy o tym, że ta droga do tego, żeby demokracja była w Polsce naprawdę silna, żeby mieć absolutną pewność, że populiści spod znaku PiS już nie wrócą nigdy do władzy, wcale nie będzie prosta. Mówiliśmy o tym wielokrotnie i dlatego ten kolejny krok został na tej drodze zrobiony i jestem przekonany, że przed nami kolejne, dlatego że absolutnie musimy wygrywać wybory po to, żeby pokazać, że Polska naprawdę, cała Polska jest otwarta, jest tolerancyjna, jest uśmiechnięta, jest europejska. Cały świat na nas patrzył i 15 października wtedy oczywiście wszystkie oczy były skierowane na nas, ale teraz również wszyscy patrzą na to, czy potrafimy kontynuować to. Także wielkie podziękowania dla Donalda Tuska, ale również dla was wszystkich, dla kandydatek i kandydatów Koalicji Obywatelskiej, którzy walczyli od rana do wieczora, dla wszystkich wolontariuszy, którzy nam pomagali. Niekoniecznie tylko z Koalicji Obywatelskiej, bo też się zebrali ludzie, którzy chcieli nas wesprzeć. Więc wielkie, wielkie podziękowania dla was. Drodzy Państwo, jest mnóstwo osób, które należałoby wyróżnić, ale chciałem bardzo podziękować Koalicji Obywatelskiej za to, że się
Tam troszkę ściście, to teraz ja podziękuję, bo skoro już szef i wiceszef dziękowali, to ja wam też chcę bardzo, bardzo serdecznie podziękować za kawał wielkiej roboty. Naprawdę 5 lat temu byłem szefem sztabu krajowego, więc pociłem się tam w Warszawie w czasie tego wieczoru wyborczego. Dzisiaj na szczęście mogę być z wami, ale chcę wam powiedzieć, że jestem dumny z pracy, którą żeście wykonali. Wszyscy wykonali. Miałem porównanie, bo podczas tej kampanii objechałem, no może nie całą, ale większość Polski i patrzyłem, jak ta kampania jest prowadzona, outdoor i tak dalej. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić i w związku z tym chcę wam jeszcze coś powiedzieć, czego jeszcze nie wiecie. Badania do sejmiku. Koalicja Obywatelska 37, PiS 30.
I Trzecia Droga 15. Także mamy taki układ w sejmiku. Wszystko wskazuje na to, że tylko trzy partie, bo nie sądzę, żeby przy 15 trzeciej drogi Lewica bądź ktokolwiek inny mógł jakiś mandat od nas wziąć. Więc serdeczne gratulacje, naprawdę kawał dobrej roboty. Oczywiście przede wszystkim dziękuję szefowi sztabu Maćkowi Królowi i całemu sztabowi, który sprawdził się w wyborach parlamentarnych i od razu z marszu przeszedł do roboty w wyborach samorządowych. Kawał dobrej roboty. Gratuluję panu marszałkowi Marcinowi Kuchcińskiemu. Jego wprawdzie wyniku jeszcze nie znamy, ale mam nadzieję, że to odciągną od nas te 37. Gratuluję wszystkim kandydatom i kandydatkom do sejmiku. Jestem głęboko przekonany, że ten dobry wynik w regionie przełoży się na świetne wyniki naszych kandydatów w wyborach prezydenckich, burmistrzowskich, że przełoży się na wynik Roberta Szewczyka. Świetna kampania Roberta, gratuluję naprawdę. I Michała Missana w Elblągu, też naprawdę kawał dobrej roboty. I muszę wam powiedzieć jeszcze jedno, drodzy olsztynianie tym razem, że 18 lat jestem szefem Platformy Obywatelskiej w regionie i nigdy nie widziałem takiej mobilizacji w wyborach prezydenckich w Olsztynie. Nigdy nie widziałem. Naprawdę kawał dobrej roboty. Gratuluję serdecznie. Obiecałem, że powiem coś do radia. Proszę bardzo.
To ja jeszcze, słuchajcie, wam podziękuję jeszcze raz w imieniu własnym. Dziękuję też mojemu zespołowi ze sztabu. Jest Wiktor, jest Łukasz, jest Łukasz Bielewski, a w Elblągu Magda Tomaszewska, która odpowiadała za social media. Jesteście fantastyczni, dziękuję. Ale chodźcie na chwilę, stańcie tu koło mnie, żeby was zobaczyli wszyscy. Nie, ci ze sztabu, ty będziesz ze mną. Chodźcie, moi sztabowcy, wspaniali. Zobaczcie, to oni. To oni. Słuchajcie, teraz pozwólcie, że oddamy głos Marcinowi Kuchcińskiemu, który ma, jest szansa, że będzie marszałkiem dalej.
Po szefie nie ma co poprawiać. Przede wszystkim pięknie dziękuję wszystkim kandydatom za ciężką pracę, bo wiemy, jak wyglądały kampanie w innych regionach. Naprawdę ta nasza była wyjątkowa. Żaden inny region w taki mocny sposób, z takim mocnym zaangażowaniem. Gratuluję wszystkim Pierwszy rok diabeł, wszystkim tym, którzy startowali pierwszy raz. To było dla Was na pewno duże doświadczenie, ale bardzo dobre przetarcie i gratuluję Wam tego zaangażowania, bo nieczęsto się zdarza, że ludzie, którzy startują po raz pierwszy, są tak zaangażowani i tak ambitnie podchodzą do tego. Dziękuję Wam bardzo za to, bo dzięki temu ten wynik jest właśnie taki. Ja również jestem przekonany, że ten dobry wynik w naszym województwie przełoży się na dobre wyniki w Olsztynie i w Elblągu i w pozostałych mniejszych miastach. Pięknie dziękuję Maciek Tobie za super robotę, całemu sztabowi. Dziękuję Wam, dziewczyny i chłopaki. No i czekamy na dalsze rozstrzygnięcia. Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz.
Bardzo dziękujemy. Jarosław pewnie ogłasza zwycięstwo, nie będziemy głosować. Robercie, teraz ty.
Mam niezłe tło. <laughs> Jeszcze przed openingiem.
Jeszcze takiej ścianki nie miałeś.
To nie jest tak, że jest za moimi plecami. <laughs> Oni są. Drodzy Państwo, moi drodzy, dzisiaj był piękny dzień. Byłem z synami na spacerze, na rowerze, byliśmy w lesie miejskim, nad jeziorem. Tysiące olsztyniaków, olsztynianek było tam razem z nami. To był piękny, słoneczny dzień i od tego pięknego, słonecznego dnia mam nadzieję, że zaczyna się w Olsztynie dobra pogoda dla samorządów, że nasz Olsztyn, nasz region odżyją po tych trudnych 8 latach dla samorządów, dla naszego miasta, kiedy byliśmy pomijani, kiedy nie było współpracy. W końcu możemy liczyć na silne samorządy. Bardzo Wam dziękuję za Waszą pracę, za zaangażowanie wszystkim kandydatkom, wszystkim kandydatom, Waszym rodzinom, przyjaciołom, bo widziałem, jak bardzo Was wspierają. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I na końcu dziękuję olsztyniankom, olsztynianom, którzy dzisiaj poszli głosować. Nawet to nie jest ważne, na kogo poszli głosować, najlepiej jak na nas. Ale że poszli głosować, że budujemy wspólnotę samorządową, bo ja w tych wyborach ciągle powtarzam, cały czas powtarzam, że Olsztyn to jest mój dom, Olsztyn to jest nasz dom i w tym domu najważniejsi są mieszkańcy tego domu. Nasze rodziny, dzieci, seniorzy, starsi i młodsi. I drodzy Państwo, przez wybory samorządowe budujemy ten dom, sprawiamy, że on staje się silniejszy. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję.
Ja chętnie bym powiedział, Robert, głosowałem na ciebie. Ale powiem wam jako anegdotę, że tylko raz startowałem w tym okręgu, kiedy startowałem do Europarlamentu, ale wielu olsztyniaków, olsztynianek, zaczepiając mnie, mówiło: ja zawsze na pana głosuję, panie Probos.
Jarku?
Dobry wieczór. Ja tylko dwoma słowa z Mazur chciałbym podziękować. Od części mazurskiej przekazać sztabowi serdeczne podziękowania, ale też, słuchajcie, uzmysłowić wam wszystkim i nam tutaj, że to jest największe zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej w historii. Nigdy takiego wyniku na Warmii, Mazurach i Powiślu nie uzyskaliśmy. 37%. To jest mobilizacja do wytężonej pracy i nie przejmujmy się tym zbiorczym wynikiem krajowym. On o niczym nie świadczy, na nic się nie przekłada. To jest drugie pyrrusowe, czy jak mówią, zwycięska porażka PiSu, bo koalicja ugrupowań demokratycznych 15 października w tych kilku województwach, gdzie PiS miał najwięcej głosów, prawdopodobnie sumarycznie zdobędzie przewagę w sejmikach. Także cieszmy się z tego faktu, ale to też jest zobowiązanie do ciężkiej pracy, bo przecież szliśmy do tych wyborów, żeby w Polsce lokalnej odbudowywać autentyczny samorząd, przekazać ludziom ponownie władzę i możliwości kreowania rzeczywistości. Jedno zobowiązanie, które przed nami stoi, to rzeczywiście skończyć z klientelizmem, skończyć po uważaniu, rozdawaniu pieniądza publicznego przez rząd, a wzmocnić samorządy finansowo tak, żeby rzeczywiście decyzje zapadały na poziomie lokalnym. Skończyć uzależnienie samorządów lokalnych, regionalnych, powiatowych od tego, kto rządzi. To jest siła państwa. Im silniejsze samorządy lokalne, tym silniejsza Rzeczpospolita. Bardzo dziękuję wszystkim za zaangażowanie. Jestem szczęśliwy, że tak się to potoczyło, ale przed nami jeszcze szereg zobowiązań i wyzwań. Ale co jest istotne, panie ministrze, do Jacka zwracam się, naszego szefa, też naszego przedstawiciela w rządzie. 5 lat dobrej pracy, dobrej synergii samorządu województwa, samorządów lokalnych, gminnych i powiatowych w dobrej współpracy z rządem. To może być 5 najlepszych lat rozwoju naszego regionu od momentu powstania województwa 25 lat temu. To jest nasze zobowiązanie i myślę, że po 5 latach z podniesionym czołem będziemy mogli powiedzieć, że podołaliśmy. Dziękuję za uwagę.
Dzięki. Czy ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć? Adrian, proszę bardzo.
To ja w pierwszym słowie chciałem podziękować całemu sztabu warmińsko-mazurskiemu, któremu dzięki temu jest wiara, siła, to, że Wszystko nam wychodzi i te wybory były szalenie ważne. Myślę, że ważniejsze niż parlamentarne, bo mamy rzeczywisty wpływ na to, co się dzieje u nas jakby w naszych lokalnych społecznościach. Dzisiaj mieliśmy dzień własnych wyborów. Dzisiaj obywatele opowiedzieli się za demokratyczną, wolną Polskę, która chce mieć mocne, zdecydowane samorządy. A teraz chciałbym bardzo wierzę w to, że będzie ktoś rzeczywiście odpowiadał za sprawy osób niepełnosprawnych w Polsce i w Olsztynie i nie popuści żadnych spraw osób niepełnosprawnych i osób starszych i będzie zdecydowanym głosem naszych samorządów olsztyńskich. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć? Nie widzę, dzięki. Za chwilę się przełączymy na TVP Olsztyn i zobaczymy, jak wyglądamy w regionie.